Ale jakie są fakty? Cofnijmy się do roku 2015, PiS przejmuje władzę. Mamy do 2016 roku deflację. Nie mamy inflacji, mamy deflację. Potem od 2016 roku mamy trend wzrostowy, właśnie od grudnia 2016 roku rośnie inflacja. Faktycznie trzymała się na stopniu 2, 4, znaczy 2%, około 3, natomiast małym pikiem w 2019 roku, ale nagle w 2021 roku, czyli przed wojną na Ukrainie, a PiS mówi, że to Putin jest winny przecież inflacji w Polsce, mieliśmy wystrzał inflacji w Polsce. Dokładnie od grudnia, bodajże się nie mylę, 2021 roku. I Putin tutaj mało, znaczy na pewno pogłębił tą inflację, prawda? Bo tą wojnę wywołał i to wywołało szok między innymi w cenach na świecie. Natomiast PiS dalej moim zdaniem uważa, że dla niego ta wojna i to właśnie, że Putin zaatakował Ukrainę, jest wytłumaczeniem tego, że narobili inflacji, dali dużo rzeczy socjalnych, fajnie, że ludzie mają więcej pieniędzy, tylko że nieracjonalnym podnoszeniem wszystkiego spowodowali to, że więcej pieniędzy znalazło się w obrocie, a więcej pieniędzy spowoduje spadek ilości pieniądza i końcową inflację.